Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Mówili więc Żydzi: Czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada: tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: Wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Jeżeli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Powiedzieli do niego: Kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: Przede wszystkim po cóż do was mówię? Wiele mam w waszej sprawie do powiedzenia i do osądzenia. Ale ten, który mnie posłał, jest prawdomówny, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że im mówił o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: Gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Moi drodzy, kolejny dzień refleksji o wymiarze takim rekolekcyjnym, który to przeżywamy w łączności ze wszystkimi gromadzącymi się przed odbiornikami telewizyjnymi w tym momencie, transmisja telewizji Narew, ale także i ci, którzy może w inny sposób będą poprzez internet w innym czasie docierać do tych refleksji. W tej łączności przeżywamy kolejny dzień myśli na temat wiary. Przypomnijmy sobie, że Trwa w naszej pamięci niedzielna perykopa ewangeliczna, wskrzeszenie Łazarza, a wcześniej w sposób szczególny to zatrzymanie Jezusa i Marty, siostry zmarłego Łazarza, i pytanie, które Jezus zadał jej o wiarę i jej pozytywna odpowiedź. Kiedy on pyta się o jej wiarę, ona mówi: tak, Panie, wierzę, mocno wierzę. To nasze także zastanowienie, zatrzymanie, nasza refleksja, jak już mówiliśmy w poprzednich dniach, także koncentruje się wokół tej myśli, że Jezus nam stawia pytanie o naszą wiarę. Tak łatwo, można powiedzieć, odpowiadamy, wierzę. Tak łatwo słowem powiedzieć o własnej wierze, ale także pewne konsekwencje winny z tej wiary naszej wynikać. Jedną z tych konsekwencji to modlitwa. Mówiliśmy wczoraj, rozważaliśmy tę prawdę, że człowiek wierzący, człowiek, który mówi o sobie, że wierzy, to jest człowiek, który się modli, który rozmawia z Bogiem, który ma czas, aby z Bogiem się spotkać, aby Jemu powierzyć swoje słowa, swoje prośby, swoje intencje, swoje dziękczynienie i uwielbienie, bo modlitwa ma wiele aspektów, wiele płaszczyzn, ale także czas, aby wsłuchać tego, co Bóg chce każdemu z nas powiedzieć. Dzisiaj spróbujmy spojrzeć na kolejny wymiar tej konsekwencji płynącej z wiary. Możemy powiedzieć, że człowiek wierzący, że człowiek wiary to jest człowiek miłości. To jest człowiek, który w swoim życiu miłuje. A jeśli tak, to pewnie, można powiedzieć, każdemu z nas nasuwa się to, co mamy w katechizmie, te podstawowe, fundamentalne przykazania zgodnie z nauką Jezusa. Kiedy sam został o to zapytany w czasie swej publicznej działalności, Jezus nawiązał do słów zawartych na kartach Starego Testamentu, aby je potwierdzić, aby je przypomnieć, aby zaznaczyć ich ważność. Pytany o najważniejsze z przykazań, mówi: będziesz miłował. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem, całą swoją mocą. Miłość. Miłość Boga, miłość dla tego, który jest naszym Stwórcą, Odkupicielem i Panem. Miłość, która ma się wyrażać właśnie w ten sposób, obejmując całość naszego serca, duszy, umysłu, woli. A więc Bóg, który rzeczywiście zajmuje pierwsze, najważniejsze dla siebie miejsce w naszym życiu.
Bo wtedy, jak bardzo wielu podpowiada nam, jeśli Bóg na pierwszym miejscu, jeśli Bóg na właściwym dla siebie miejscu, to wtedy wszystkie inne sprawy w hierarchii wartości, w takim codziennym budowaniu naszego życia znajdują sobie właściwe miejsce. Natomiast jeśli Panu Bogu nie dajemy tego pierwszego, najważniejszego miejsca, jeśli Go nie darzymy swoją miłością, to rzeczywiście z czasem może się okazać, że te nasze ludzkie wysiłki, to nasze ludzkie budowanie nie ma tej trwałości, nie ma tej wartości, nie osiąga tego właściwego dla siebie celu. Będziesz miłował Pana Boga swego. Ale także Jezus dopowiada, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Przykazania obecne już na kartach Starego Testamentu. Jezus je przytacza, przypomina i podkreśla, że one są istotą Bożego nauczania, ale jednocześnie zauważa ich związek ze sobą, ich łączność, że miłość Boga zakłada też miłość bliźniego, że trudno mówić, czy też może wręcz niemożliwe jest mówić o tym, by ktoś mógł twierdzić, że Boga kocha, że Boga miłuje, jeśli, jeśli w jego sercu byłaby jakiś niedosyt miłości wobec bliźniego. Miłość, która ma się wyrażać nie tylko słowem, czy też nawet nie słowem, ale przede wszystkim czynem. Bo tak bardzo łatwo można mówić o kochaniu, o miłowaniu. Tak często w różnych sytuacjach i w różnych miejscach posługują się ludzie w różnych momentach dziejów, ale i współcześnie tymi słowami, mówiąc o miłości, o kochaniu. Ale to czyn, świadectwo życia winno to wyrażać. Jezus nam podpowiada, że to jest ten punkt odniesienia dla całego dekalogu, dla dziesięciu przykazań, ale także i dla całej Bożej nauki. I rzeczywiście, można powiedzieć, te fundamentalne zasady wszystko nam podpowiadają, bo jeśli ktoś Boga miłuje całym sercem i duszą, no to rzeczywiście tak jak podpowiadają kolejne przykazania dekalogu, Bóg będzie dla takiego człowieka na pierwszym miejscu. Nic, nikt nie będzie Boga przysłaniał w tej sytuacji. Ktoś, kto Boga miłuje, będzie także szanował Boże imię, nie używając do czczych, do niewłaściwych rzeczy. Będzie także pamiętał, aby ten jeden dzień w tygodniu szczególnie poświęcić myśl, serce, modlitwę Bogu. Ale nie tylko ten jeden dzień, to jeden dzień szczególnej pamięci o Bogu w tygodniu, ale także w innych momentach Bóg w centrum życia człowieka wierzącego. Będziesz miłował swego bliźniego. Rzeczywiście ten, kto miłuje bliźniego, potrafi czcić ojca, matkę swoją, potrafi szanować zresztą każdego człowieka. Potrafi uszanować ludzkie życie, potrafi uszanować sferę ludzkiej płciowości, potrafi uszanować ludzką własność, potrafi uszanować słowo, które wypowiada, aby nie było ono fałszywym świadectwem o drugim człowieku. I tak dalej moglibyśmy na pewno rozważać inne wymiary życia chrześcijańskiego, właśnie odnosząc je do przykazania miłości Boga i bliźniego. Dlatego właśnie odnosimy się do tej myśli dzisiaj, mówiąc o tym, że człowiek wierzący, człowiek, który mówi o tym, że wierzy, to jest także ten, kto miłuje, kto potrafi w swoim życiu realizować Boże przykazania, właśnie skoncentrowane na miłości Boga i bliźniego. Można jeszcze do tego odnieść jakże nam bardzo dobrze znany obraz z innego miejsca w Ewangelii. Jezus w dwudziestym piątym rozdziale Ewangelii Mateusza przedstawia obraz sądu ostatecznego i ukazuje, że treścią, jakby punktem odniesienia, punktem decydującym w tym osądzeniu, w tym stwierdzeniu, jak wyglądało życie ludzkie, to pytanie o dobro czynione wobec bliźniego. Byłem głodny, daliście mi jeść. Byłem spragniony, daliście mi pić. Byłem nagi, przyodzialiście mnie. Byłem chory, byłem w więzieniu, pomogliście mi, odwiedziliście mnie. Można by powiedzieć, to dobro, które możemy czynić i w różny sposób je czynimy, nie tylko nawet ograniczając się do tych konkretnych przykładów ukazanych nam przez Jezusa. Jezus nas do tego mobilizuje, byśmy to dobro czynili. Ba, co więcej, zaskakujące jest to stwierdzenie Chrystusa Sędziego: cokolwiek uczyniliście Jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście to uczynili. A więc znów to powiązanie miłości Boga i miłości bliźniego. Ten, kto poprzez właśnie swoje codzienne życie świadczy dobro, ten, kto w swoim codziennym życiu miłuje bliźniego, ten, kto w swoim codziennym życiu korzysta z możliwości, które posiada, aby nawet jakieś drobne uczynki spełniać te wobec tych, którzy są, jak mówi Jezus, najmniejsi. On z nimi się utożsamia. To tak, jakbyście mnie to uczynili. Na tym tle warto byśmy chyba sobie zadali pytanie o realizację miłości, przykazania miłości, nauki miłości w naszym codziennym życiu. Także i w tych konkretnych sytuacjach, które obecnie przeżywamy. Pewnie z jednej strony ktoś powie, no, ograniczone mamy do pewnego stopnia nasze możliwości. Musimy przebywać w naszych domach, trudno nam wyjść gdzieś na zewnątrz, trudno nam nieraz się spotkać z drugim człowiekiem, także i tym, który tej pomocy potrzebuje. Niemniej jednak, niemniej jednak wydaje się, że możemy, możemy i warto byśmy także i to przykazanie miłości realizowali tu i teraz, w, tej, w tych realiach, które dane jest nam przeżywać. To okazanie serca bliźniemu, temu, z którym jesteśmy pod jednym dachem, z którym przeżywamy ten wspólny czas, aby właśnie to dobro w ten sposób mogło procentować, kiedy się spotykamy ze sobą nie tak może przypadkowo, przelotnie, tak jak to bywało wcześniej w naszym życiu, w innych momentach naszego życia. Teraz może jeśli ten czas naszego bycia razem jest taki wydłużony, to tym bardziej nas to mobilizuje do tego, byśmy ten konkret dobra sobie wzajemnie okazywali. Może także i warto skorzystać z możliwości, które dają nam, jak mówimy, media społecznościowe, środki kontaktu współczesnego poprzez telefon, poprzez internet, poprzez te formy wzajemnej łączności. Ten kontakt ze sobą nawiązywany także w ten sposób na odległość i też mimo odległości. Na pewno daje nam wiele możliwości do tego, by takie to, to serce nasze okazać drugiemu człowiekowi, szczególnie w tych sytuacjach, kiedy ten kontakt fizyczny jest niemożliwy, a nawet często niewskazany, abyśmy w ten sposób nie przenosili możliwości zarażenia się jednej osoby na drugą, aby w ten sposób starać się właśnie powstrzymać ten rozwój epidemii i liczby osób zarażonych. Może dla kogoś z nas, kto jest w odpowiednim wieku, może spośród młodych ludzi jest to możliwość, jak mówimy, włączenia się w jakieś, jakąś formę wolontariatu, który obecnie funkcjonuje w różny sposób, aby docierać do osób gdzieś tam samotnie mieszkających, którzy potrzebują pomoc w zrobieniu jakichś zakupów, czy, czy jakiejś innej formy załatwienia jakiejś sprawy, tak aby ktoś nie musiał wyjść z domu. To, co możemy nieraz uczynić właśnie w tych sytuacjach, to również wyrażenie tego, że chcemy realizować przykazanie miłości bliźniego, a poprzez to także dać świadectwo naszej miłości Boga. Bo, jak wspomnieliśmy, Jezus łączy przykazanie miłości Boga i bliźniego, pokazując nam, że to, co uczyniliśmy, to, co czynimy także i wobec kogoś, kto się znajduje w potrzebie, to także to okazanie naszej miłości Bogu. I także nie możemy zapomnieć o tej szczególnej formie niesienia pomocy drugiemu człowiekowi, jaką jest nasza modlitwa. Tak często jesteśmy wzywani także do tego, by modlić się za siebie nawzajem, by poprzez, jak mówimy, modlitwę wstawienniczą powierzać Panu Bogu innych ludzi, ich sprawy, ich intencje. To są osoby nieraz nam znane, znajome, bliskie sercu, ale także te osoby nieznane nam, znane Bogu, ale możemy ich wesprzeć naszą modlitwą zanoszoną do Boga i w tym czasie, kiedy przebywamy w naszych domach, kiedy może mamy więcej czasu na tę modlitwę, o której mówiliśmy wczoraj, to także ofiarując tę modlitwę za naszych bliskich. W ten sposób realizujmy Boże przykazanie miłości, wypraszając potrzebne łaski dla tych, którzy tej Bożej pomocy może właśnie jakoś szczególnie w tym momencie potrzebują. Jezus pyta nas, powtórzmy to raz jeszcze, o naszą wiarę. Słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, że wielu w Niego uwierzyło. Także wyznało swoją wiarę w czasie publicznej działalności. My także chcemy Jezusowi wyznawać naszą wiarę.
ale także i te konsekwencje, które z tego naszego wyznania powinny płynąć. Człowiek wierzący to człowiek miłujący, to człowiek, który realizuje przykazanie miłości w swoim codziennym życiu. To pamięta o tym, że miłość Boga, miłość bliźniego to jest taki pierwszy, naczelny, zasadniczy drogowskaz życia. Zastanówmy się nad tym, dokonajmy naszej osobistej refleksji. W jaki sposób właśnie w tych realiach, w tej rzeczywistości, którą obecnie przeżywa każdy z nas, możemy, powinniśmy realizować to Boże przykazanie miłości, abyśmy także i w ten sposób dali świadectwo naszej wierze, dali tę pozytywną odpowiedź na Jezusowe pytanie o naszą wiarę. Wierzę, a więc także miłuję. Bądźmy ludźmi prawdziwej miłości. Amen.